Cześć i czołem, Patryk Raven z tej strony i wracamy do Rimworlda. Dawno nie grałem i też nie pamiętam, na czym to skończyliśmy. Wy to tam jeszcze jesteście w tyle. Oho, ho, coś tu się dzieje, moment, moment. Bo ja tu chcę sobie pogadać, a nie ogarniam, co się tu stanęło w grze. Proszę bardzo, jest tutaj May, która strasznie stara się walczyć. Jest Dragon, który ma tutaj ucieczkę. Zamiast walczyć jak bojownik, to on tutaj się coś, coś próbuje tu ogarnąć. Mamy żółwia martwego. Już niestety wyschnięty, części ciała trzydzieści osiem, nie żyje od czterdziestu dni, więc tutaj nie ma co się bawić w to. Chłopaki już tu prawie skończyli mur. Jest studnia przeniesiona, jest warsztacik. No tu by mi zależało, żeby jak najszybciej oni zbudowali te ściany z granitu, ale z tym granitem nie jest aż tak fajnie. Z jedzonkiem stoimy całkiem optymalnie, z tego co widzę. Jest osiem, dziewięć, zaraz będzie dziesięć. Natomiast tu widzimy, pojawiają się pierwsze kłopoty. Słabo u nas z pożywieniem. Jak widzimy, tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które mogą zostać zebrane. Lodówka działa bardzo dobrze. Temperatura minus cztery. Widzimy tylko tutaj, że żółki nam tutaj włażą. Area zwierzę outside. Może dajmy im po prostu... Dajmy im nieograniczony. Nie chciałbym, żeby zwierzęta teraz... Czekajcie, dom? Może niech po prostu w strefie domu łażą. Bo te zwierzę outside to było w momencie, kiedy nas atakują, a w tym momencie jest taka w miarę optymalna, optymalna sytuacja, więc nie ma co się tutaj bawić za bardzo. Tu pamiętam, musieliśmy zrobić podziałkę, bo ten embrasur z drewna niestety yy, no jest dziurą, tak? I jeżeli mieliśmy tutaj, jak to się nazywa, klimatyzator, no to on powietrza, powietrze przepuszczał przez te dziury i niestety marnowaliśmy sporo, sporo energii. Zobaczmy sobie, goście przyszli. Grupa z Konfederacja The Battlesler odwiedza kolonię. Zobacz miejsce. Są tutaj ziomki. No i z tego co pamiętam, ostatnio popełniliśmy spory błąd. Zobaczmy sobie, jeżeli wejdziemy w, w relację, nie, w sprzęt, vlog, gość. Tak, jeżeli wejdziemy sobie w gościa, to możemy im tutaj ustawić strefę, gdzie oni mogą sobie fajnie tutaj chodzić. Tutaj ma, mamy na przykład strefę dla gości. Ja będę takim dobrym, dobrym gospodarzem i wpuszczę ich do nas na teren tutaj naszej placówki. Możemy spróbować ich zrekrutować. Try to entertain, to niech zostanie, mamy ich zabawiać.
Can now be recruited. Możemy typa zrekrutować. Zobaczmy sobie, jakie oni mają tutaj. Może niech gra się toczy. Uuu, uu. Nie, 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 nie. Niezdolny do pracy, niezdolny do intelektualnych, czyli jest takim chodzącym warzywem, który tylko umie się bić wręcz. Jest biseksualny i mizandryczka. Co to znaczy? Nie przepada za mężczyznami i im nie ufa. No to w ogóle jej tu nie chcemy. No mamy tu dużo facetów i to powinno być, wiecie, kooperacja, a nie jakieś tam mm, wrogie nastawienie. Natomiast South Wang, gościu, jest drifterem, umie strzelać, umie budować, jest górnikiem, gotuje. Trochę gorzej z innymi rzeczami, ale spójrzmy sobie na jego cechy. Jest miły, wszystkim polepsza nastrój, ale sam jest w depresji. Ale to możemy łatwo zwalczyć, dając mu spore ilości zioła. No i on będzie sobie tam popalał i będzie radosny, jest szybki, no i jest homo. Ja nie wiem, czy ja mam kogoś homoseksualnego. Mamy Johnny'ego. Johnny jest homoseksualny, więc on by mógł się tutaj z tym South Wangiem Wingiem się spiknąć. No i wtedy by wypadł z tej depresji. Weźmy, spróbujmy go zrekrutujmy. Potrzebuję jeszcze jednego typa, który będzie nam tutaj zbierał pożywionko. No i właśnie, a propos pożywienia. Spójrzmy na harmonogram. Nie, na pracę. Kto jest tu ogrodnikiem? Wszyscy są ogrodnikami, ale słabymi. Ja myślę, że pora im tutaj zarzucić jakiś, jakieś polecenie i to będzie zbieranie. Zbieraj plony. Proszę tutaj jak najszybciej to wszystko wyzbierać, bo kończy nam się pożywienie. Jest ambrozja, która nie zepsuje się i mogę tutaj polepszać im swoje nastawienie do życia. Ale jeszcze widzimy, że aj, brakuje mi tutaj jakichś lamp. Ja pościągałem jakieś dodatkowe mody. Kurczę, tylko to było dawno, dawno temu i teraz nie pamiętam, czy ten mod na lampki to ja sobie tutaj dodałem. Spójrzmy, temperatura, statek nie ma. Rozrywka, more floors. Tutaj mamy te podłogi fajne, ale to ja już je postawiłem ciekawsze. W różnych nic nie ma. Siemano, bananowy buła. E, mamy obronę, gun complex, też jakieś magiczne rzeczy tutaj się pojawiają. Watermill generator. Z prądem chyba jest coraz gorzej, więc będziemy musieli niedługo rozważyć inne źródła energii. I z tego co pamiętam, to ja poszedłem w badania i które się teraz bada? Energia geotermalna. To rozwiąże nasze problemy z energią.
Okej, tu widzimy, nic się nie dzieje. Dobra. Przyspieszmy trochę, niech, niech oni się tutaj wybudzą wszyscy. A ja bym chciał rozbudować ten obszar. Już widzimy, prawie skończyli. Nie wiem, jak stoimy z drewienkiem. Pyk, nie ma. Tutaj może być. Mamy mało drewna. Ale jakbym tutaj troszkę wziął Raven, żeby ona nam poprzenosiła te drewniane rzeczy, to nagle się stanie tego więcej. I wydaje mi się, że dzięki temu ja będę mógł w stanie tutaj postawić sobie podłogi. Może z tych more floors, bo one są ładne. Mozaiki chyba nigdzie nie mamy. No nie ma. Tu jest jeszcze w ogóle ta, ta chałupka, której nie wiem, co chciałem zrobić. Możemy dać barn. Jakiś tam. No niech jest, nie? Bo czemu by nie? Ale tutaj damy sobie mozaikę. O Jezu. Widzicie, jak, jakie to jest drogie? To kosztuje dziewięć drewna. No to nie chcę tak. To jest za drogie. Anuluj to. Chociaż z drugiej strony, no to wiecie. Drewna to ja tu mam pod dostatkiem. Mógłbym się pofatygować i postawić coś lepszego. Na pewno będzie to zwiększało poziom zadowolenia. Yy, piękno dwa. A jak z innymi rzeczami? Jakbym wziął na przykład ten tani vertical wood. Piękna nie ma. Zero piękna. Jest brzydkie. A to? Piękno jeden. No to ja bym zainwestował w ten mosaic wood. I, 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 i tutaj w tym warsztacie będą się integrowali. To zostawimy tą strefą warsztatową, taką roboczą tutaj. A tu będzie strefa integralna, gdzie oni będą sobie ładnie wszyscy siedzieli, będą się bawili i tutaj skocznie sobie biegali razem na golasa. No i tak, jest to, zobaczmy sobie. The Lilith Luxembourg of Confederacja of the Battle... Czekajcie, the Battle... Butesler, Batesler, Batesler. Batesler is upset with you for recruiting Wang. Trochę się zdenerwowali, ale za, za to mamy fajnego Wanga. I to nie będzie Wang. Zmieńmy mu nazwę, rename. Wang co? Aha, możemy mu Drifter było. Drifter, to nie, jakieś imię. Kto, kogo tu mamy? Jest Bułaj Bananowy. Co z ciebie za kolega? Jak nie, jak nie mówię, że mam live'a? Wszystko jest na Discordzie, tam trzeba zaglądać było. Dobra, niech ci będzie. Mm, może... Może, może zamiast buła, bo to już buła gdzieś jest. Jest pani buła, ale nie ma bananowego. To ja dam... E, Banana. Że damy the banana. I to będzie fish. Po prostu fish, ryba, tak? Można dać fisher i tak dalej, ale niech będzie fish. Johnny, Raven, Dragon, May i Fish. Krótkie imiona, fajnie pasują. Ja mogę łatwo to zapamiętać. No i tak, tu mamy roboty, żeby oni robili tą stal, ale czemu tu któryś chłopak jest tak nieogarnięty, że nie zbiera mi pożywionka? Dlaczego? Dlaczego? Ja się pytam. Bo jest myśliwym. May. Ja bym chciał, żebyś ty wzięła się za robotę i przestała polować. Niech łowi ryby. No ja zrobiłem tu stanowisko do łowienia ryb, ale oni nie chcą łowić. Jakoś ich to nie jara. Czy ja mogę cię stąd pożegnać, żebyś sobie już poszła? Send away. Nie, bo oni tutaj pojawili się i będę miał minusy znowu. Dobra, to niech ona sobie tu łazi, trudno. <clears throat> Misiek tu będzie gotował. Świetnie. May się uczy zbierać, troszkę jej to nie idzie. Czemu ja wziąłem May, skoro ona jest taka poczwarna tutaj? No i przyszły jeszcze zwierzaki, wpierdzielają nam pożywonko. No też nie fajnie. Ale one są żarłoczne. A co one jedzą? Ryż nam jedzą. Dobra, niech się tam May tym zajmuje. Z badaniami kiepsko, z czystością kiepsko. No na pewno potrzebujemy ludzi. Zobaczmy sobie, do czego oddelegujemy pana Fisha. Gdzie on jest? On się tu zajmuje alpaką. Alpaka by była fajna, bo one są drogie. Ale nie, misiek, ty będziesz strażakiem, będziesz pacjentem. Lekarzować będziesz mógł, ale nie musisz. Maintain niech będzie. Ja bym chciał, żebyś teraz się skupił na rolniczeniu i na byciu ogrodnikiem, a resztę będziesz miał na dwa. No i tu widzimy, to musimy rozebrać, bo to jest zły, zły sposób. Bardzo zły sposób. Ogólnie mógłbym rozebrać tutaj, o, co to jest? Fishing zone. Ja to usunę, bo i tak tutaj nie chcę, żeby fishowali. Tu mają stanowisko do fishowania i, i fish może sobie tam łowić. Produkcja zioła na razie stoi. Straszny bałagan. Cholera, te żuki bardzo dużo jedzą. Który tam się zajmował tym? Zbieraj.
Możemy wytresować zwierzaka. Ja bym chciał coś pozbierać od tych zwierzaków. Może od pani Buły. Tu jest, zajmij się strzyżeniem. Tu jest tylko tresowanko, tak? Bo jeszcze nie ma wełny. Nie ma. A to jest co? Iron Husk, Beetle Egg, Fert. Howling urgently. Dobra, i dajmy tutaj do, no, no, not allow. A, moment, moment, bo teraz one mi tu zgnije, te jajko. Trzeba spauzować. Chwila. Chwila, chwila. Bo jeżeli one mi zamarznie, to już będzie po jajku. Musimy to szybko jakoś rozwiązać. Zrobimy tak, składowisko. Tutaj coś kiedyś było, tu było więzienie. Na razie będzie miejsce do odkładania jajek. I zrobimy priorytet ultra critical, wyczyść wszystko. Gniłych nie chcemy. To będzie chyba produkty zwierzęce, jajka zapłodnione. Jajka zapłodnione. I teraz nie zjadaj, tylko weźmiemy tak i chodź tu kobitko. Zajmij się howlingiem. I teraz temu jajku będzie tutaj cieplutko. Postęp jajka rośnie. Tak? Jak tu jest ciepło? trzydzieści osiem, no bo tutaj coś z temperaturą jest kijowo. Właśnie. Musimy o to zadbać. Więc weźmy sobie temperatura. Pykniemy tutaj kratki wentylacyjne, słabo u nas ze stalą. Tu jest, tu jest. No i jeszcze jeden klimatyzator by się przydał. Ja widzę, że tu w zapasie nie mam żadnego. Więc musimy tutaj pyknąć jeden klimatyzator, który będzie tu chłodził dodatkowo. Myk. I myk. Sprawa załatwiona. Tylko teraz tak, kogo to delegujemy? Zrobimy to z panią May. Ona niech się tu pofatyguje i to wszystko porobi tak, jak ja sobie życzę. Troszkę musimy ich poponaglać, bo ja widzę, że oni tak słabo tutaj się... Johnny, zajmij się transportem wszystkiego. Raven jest naga. A, bo tutaj, patrzcie, bierze sobie kąpiel w damskiej. Tutaj jeszcze z Fishem. Ja tu czekam na jakieś związki. I to nie zawodowe, tylko wiecie. Tutaj już kończy się praca nad tym drutem kolczastym.
Tutaj ekskrementy są. Dobra, niech leżą. My teraz wylewamy wszystko gdzieś tutaj, tak? Widać. Idzie brudna woda. Ale mamy na tyle mało tego plumbingu, że nie widzę kłopotu. Woda się powoli uzupełnia. Z prądem stoimy chyba słabo. Jak jest na minus, to chyba schodzi bateria cały czas, tak? No nie wiem, nie widzę tego. A czy możemy coś innego, jeśli chodzi o energię, postawić? Zasilanko. Generatory możemy z drewna albo kolejny watermill generator. No jeszcze jeden mógłby się zmieścić gdzieś tutaj. I to już byłby... A jeszcze tu. Mamy jeszcze kilka pozycji, tak? Z tej strony nie możemy, z tej możemy. Tu na pewno nie mogą, bo one jak za siebie zachodzą, to się pojawia problem. Nie może być więcej niż trzydzieści sześć, a tu jest ile? czterdzieści dwa. Tu jest czterdzieści dwa, to one nam zaraz gnije. Piękno minus cztery. No właśnie, no bo tu się May opiernicza. Czemu? O, patrzcie, jaki... Dobra, nie ma, nie ma zabawy. Troszkę tutaj uszczelniłem, więc ja bym chciał, żebyś się zajęła tym. Idziesz? Gdzie jesteś? Poszła po coś. Kawał drogi poszła po tą stal. No bo właśnie, u nas jest też problem z tą stalą. Ja myślę, że do rzemieślniczych prac oddelegujemy jakiegoś agenta. Dobrym rzemieślnikiem będzie... Yy, Dragon? Niech i będzie on. Raven, dodatkowo pomożesz. Jak u was z potrzebami? Gorąco, ja wiem, że jest gorąco. Pani Buła jest w ciąży. O, fajnie. Fajnie, fajnie, będziemy mieli zwierzaczki, tylko ja nie mam czym ich karmić. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tutaj też sobie troszkę dałem ciałka. No bo teraz chciałem tu postawić most, a ja tu sobie dałem watermill generator i nic z tego nie będzie.
No trudno. Będziemy musieli dać most w innym miejscu. Tu mamy pompę zaś. Chyba że rozbudujemy się albo na południe, chociaż tu się zabudowałem fajnie, albo tutaj w tym rejonie, bo tu widzimy, są jakieś tereny bagienne, żyzne w stu procentach, ale ciężko się na nich buduje. I tu byśmy mogli sobie schodować jakieś tam jakieś pierdółki. Była kajzerka, jak będzie chłopak, razowy. Przemyślę, przemyślę. Czekajcie, jak tu wygląda z tym? No May miała się tym zająć. I ona gdzieś lata cały czas. Jezusie. To jej lata zabierze. I myk! Sprawa załatwiona. Zobaczmy, jak pracuje wentylator. Na dwadzieścia... No dobra, nie, niech sobie tam chłodzi. Jajko teraz powinno być ok. Postęp jajka dwa procent. Czyli troszkę to potrwa. Ale jest ok. To będzie unisex. Dobra, niech się tu ktoś chce, to się będzie mył. Myślę, że zrobimy więcej teraz tych. Stwórz kopię. Tych legowisk dla zwierząt. Może tutaj porobimy, żeby zwierzaczki nie siedziały sobie tam. To mykniemy w ten sposób. sto punktów dostałem. To możemy rozebrać. W sumie to tak sobie myślę, że to odinstalujemy. To wszystko porozbieramy. A wall light stworzymy kopię. I zrobimy tak. Mamy kolejnych gości. Zobacz miejsce. U, jakieś agenty idą. Ale tylu gości to ja tutaj nie mam gdzie pomieścić. Trochę ciemno jest, ale dobrze. To jeszcze jest do odtransportowania i cała żywność. Haul urgently. Czemu prostych rzeczy nie potraficie wykonać tak jak potrzeba? I Fiszu śpi na podłodze. Zapomniałem, on nie ma łóżka. Przyjąłem typa, a nie, nie ma gdzie spać. Ale dałem. Dałem. Nie powiem co. Hmm. Co by tu z nim zrobić? Myślę, że Fiszu... No właśnie, gdzie mu tu chatkę dostawić?
Bo tutaj widzicie, ja już dałem chatek tyle. No mógłbym jeszcze o jedno poszerzyć. Ale mi się podoba takie wielkie tutaj wejście. U zwierząt. No na teraz, tak? Ale ja bym wolał, żeby od razu zbudować. Chyba że tu, ale tu bym sobie chciał zostawić obszar na, na dodatkowe rzeczy do składowania. <clears throat> Cinko z miejscem, cinko. Myślę, że tu możemy rozbudować o jeden obszar dodatkowy. Tu i tu. Dwa pomieszczenia i tu będzie takie, takie wyjście. No trudno, no muszę tak zrobić. On za to będzie miał większe, bo ma... O. Ciutkie większe będzie miał. A tu zaś ktoś będzie miał ciut mniejsze. No i trudno, Jezu, nie będę się nad tym rozwodził. Macie chatę i macie tu spać. Dodatkowo za, za to będą mieli lepszą podłogę. I to podłoga będzie taka... Hmm, niech będzie ta mozaika, która tak średnio mi przypadła do gustu, ale no. Ale niech jest. No i wtedy będę mógł rozebrać to. Chodź tutaj, Raven, pogadaj tutaj z nią, dealuj z nią. Deal with it. I zobaczmy, co tu jest. Hmm. Mogę kupić... Uuu. <clears throat> Jakiś grenade launcher. Słabą celność ma, obrażenia pięć. Jak sobie bym zobaczył na przykład strzelbę. Obrażenia osiemnaście. To czemu ona jest taka dobra? Trochę dużą penetrację pancerza ma. Obrażenia na sekundę w walce. Prędkość ruchu. No, no niby fajna, ale to jest taka broń zabójcza, ostro zabójcza. Ciąża. Czemu ciąża jest w ogóle jakimś takim białym znaczkiem zaznaczona? Nie wiem. Nie wiem, co on symbolizuje. Kurde, jakiś mleko rozlane czy coś?
Nie wiem. Jest w ogóle jaguar, szaman, człowiek. A, bo ja mam jeszcze tego, więźnia. No nie było, no nie było. Dobra, ja myślę, że przyda mi się troszkę hajsu. I posprzedajmy to, co mamy. Bo widzimy, że możemy sobie kupić od nich komponenty, które no na razie on ma jeden. Ten jeden możemy sobie kupić. Leki mają. Leki zawsze się przydadzą, a cena nie jest też jakaś super wielka. Zazwyczaj około trzydziestu kosztują, a tutaj proszę bardzo, za dwadzieścia dolców. Liście psych-, psychidu. Co to daje? No, łatwo się uzależnić, tak? Bardziej jest uzależnienia dwa procent. Nie, myślę, że sobie darujemy tutaj. Ambrozję bym mógł sprzedać za dychę, ale nie. Tu mamy jakiś penoksycylinę. Co to było? Narkotyk blokujący infekcję, zapobiega malarii, śpiączce. Przyjmuj jedną dawkę co pięć dni. No to jakbyśmy zachorowali, to wtedy tak. Możemy opchnąć te śmieci. Pistolet maszynowy, strzelbę sobie zostawimy, bo to się może przydać. No i pora zacząć handlować ziołem. Po to to w końcu zrobiłem. Mógłbym opchnąć całość, ale zostawimy... Nie, opchniemy całość, bo mam jeszcze pełno zioła. I chyba, chyba tyle z tego handlu. Akceptuj. Proszę, są komponenciki, są jajka, czyli srebro. No i oni się tu zabawiają. Dragon, ty już sobie odpuść tutaj robotę tego. Tu cały czas pracował ciężko. Jedzenie jest powoli transportowane, ale zbyt, zbyt powoli, zbyt powoli. I Fiszu, ja bym chciał, żebyś ty się zajął tutaj pracą. Na razie damy ci po prostu budowniczego na sto procent. Gdzie jesteś, misiu? Tu. No i tak, on będzie chciał tu pracować, ale braknie mu drewna. Więc ja już tu wydaję polecenie rąbania. Tutaj niech ktoś się przejdzie i powyrąbuje to wszystko. Myślę, że z tej strony część drzewek już widzimy odrosła, bo tu był straszny pożar i nie było żadnych drzewek, ale one na szczęście powoli odrastają, więc jakoś sobie damy radę w tych ciężkich czasach. A nasze jajko trzy procent. Czyli to trochę zajmie, skoro jeden odcinek trwał trzydzieści minut, jajko dopiero trzy procent urosło, no to sami widzicie, na dziesięć minut mamy jeden procent. Tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Na razie.